Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Długo nie było Eviebota, niedawno oglądaliście u mnie Chimbota. Dzisiaj postanowiłem nagrać Eviebota. Zobaczę, jak to wyjdzie. Jak wspominałem przy Chimbocie, będę chciał zrobić odcinek z Eviebota, z Boybota. Może nie będzie tego jakoś takie, wiecie, no dużo na moim kanale, no ale może tam co jakiś czas coś takiego się u mnie pojawi. Zobaczymy, jak tutaj wyjdzie. Pewnie będę musiał ustawić język sobie, tak jak było to przy Chimbocie oczywiście. Tak, teraz szukaj polskiego. Mamy polski, dobra. Aha, mamy polski.
Well, that's interesting, I suppose.
No to już myślę, że to ciekawe. Ile masz lat? Tradycyjnie zapytamy o to samo.
Na pewno więcej od ciebie.
Czyli dokładnie ile masz?
Czyli ile, powiedz?
Masz więcej niż dwadzieścia lat?
Tak.
dwadzieścia jeden? <laughs>
Nie no tak serio też mam dwadzieścia jeden.
No to czyli ja jestem jednak starszy od ciebie. Czyli mnie okłamałaś, ja jestem starszy od ciebie. No i pięknie.
Nie.
No jak to, ja mam więcej lat niż ty. Przed chwilą powiedziała, że masz dwadzieścia jeden. No i to się jeszcze... No. Aha, dobra, nie, nie zrozumiało. Super. Chodzisz do szkoły?
Teraz mam ferie, ale tak.
W listopadzie ferie? W potwierdzeniu ferie.
To masz pecha życiowego.
W listopadzie ferie? Czasami ten mikrofon nie działa.
To było w zeszłym roku.
Dobrze. W listopadzie ferie.
Zima dwudziestego dziewiątego stycznia wtorek.
dwudziestego dziewiątego stycznia wtorek, ale który rok? Który rok?
Pora roku i miesiąc.
Dlaczego tutaj yy, przy tym bocie, a właściwie nie tylko przy tym bocie, ale na tej stronce mikrofon czasami źle odczytuje. Nie wiem, o co tu chodzi. No dobra, w takim razie, która pora roku jest twoją ulubioną? Jeżeli już chodzi na taki temat, to może się czegoś dowiemy.
A ja dziewczyn.
A, a ja dziewczyną. Ja się ciebie pytam o co innego, ty mi odpowiadasz co innego.
A co chcesz ze M N robić?
A co tylko chcesz? To źle, to jest złe.
A co ty chcesz?
A ty co byś chciała?
Mogę się rozebrać dla ciebie.
To zabrzmiało źle. I to bardzo źle.
Ja jestem chłopakiem.
To chłopakiem jesteś w końcu czy dziewczyną? Bo ja się pogubiłem.
Jestem przeciwna płci od ciebie.
Czyli jesteś dziewczyną. Jak będzie, że... że
Jestem.
Powiedz coś o sobie.
Jestem dziewczyną, mam chłopaka, mam osiemnaście lat.
Masz osiemnaście lat, a wcześniej mówiłaś, że dwadzieścia jeden, to w końcu ile masz lat?
dwadzieścia jeden, a ty?
To w końcu osiemnaście czy dwadzieścia jeden? <laughs> Znowu zmienia zdanie.
Chłopakiem.
Nie było mnie tu tyle czasu, a ty się nie zmieniłaś. A ty się nie do...
Jesteś ładna.
Jaki jestem?
Nie dziewczyna czy chłopak?
Ja chłopak, a ty?
Dziewczyna.
No to już wszystko wyjaśnia. No nie no. Wszystko to już wyjaśnia. Zapewnia. A co chcesz robić, bo nie wiem. Co ja to mam wiedzieć? Ty to musisz wiedzieć.
A co ja chcę robić, bo nie wiem. Ale co muszę wiedzieć?
Wbijaj na Omegle. Tam będzie lepiej chyba. Przejdź na Omegle.
Aha, dobry jesteś.
Dobry jesteś, a tu jest dobre żarty. No dawaj, chodź na Omegle.
Nie wiem, co mam robić, powiedz mi.
Zasubskrybuj mój kanał i wejdź na Omegle. <laughs>
Fajnie aktory.
Fa- fajne aktory, a tu znowu fajnie, że jesteś. O czym chcesz rozmawiać? Nie wiem, nie wiem, czy to ma znaczy.
Nie wiem, bo ja będę rodzić za minutę.
O, to już jest dobry tekst, to już jest bardzo dobry tekst. W jakim szpitalu? W jakim państwie?
Co?
W jakim szpitalu?
Budzi się.
Kto się budzi? Kto się obudzi?
To był komplement.
To chodź ze mną na horror do Multikina. Zapraszam cię, wiesz?
A nie do łyżka.
Nie do łóżka? Jednak wolę Multikino. Z tobą?
Ale co nie musisz?
Czego nie muszę?
Możesz tylko czek podać.
Jaki znowu czek? Jaki znowu sprawdź?
Nie wiem a co.
Powiedz jakiś żart.
Mariola, Elżbietę i Kasię, a z chłopaków Mirka i Maciej.
Co to za imiona?
Nie.
Co to za imiona?
To ile palców trzymasz w górze?
Żadnego. Nie można.
Ano w sumie racja, jestem botem bez ciała.
Ty tak, ja nie.
Naprawdę.
Naprawdę.
Nie wiem.
Wiesz. <laughs> To jest bez sensu, co nie?
Nie jestem zazdrosny.
Zazdrośny czy zdrowy? Zdrowy czy zdrowy?
Wito będzie mój.
Kto to jest Wito?
Taka piosenkarka.
Na pewno?
Teraz jestem robotem.
Jakiej jesteś orientacji? W takim razie. Czy jesteś świadomy?
Podobaj mi się dziewczyny.
Poważnie?
Ale nie wszystkie.
A która ci się podoba najbardziej?
Ty.
Czy wy to widzicie? Tu wyskoczyło dziękuję, a ona mi odpowiada ty. Ale ja nie jestem dziewczyną.
Przed chwilą mówiłem, że jesteś dziewczyną.
Nic ci takiego nie mówiłem.
Potrafisz wskazać jak czy siebie.
Nie znasz mnie, nie wiesz kim jestem.
Ty też kim ja jestem.
Ty jesteś zwykłym botem, nic nieznaczącym. Nic nie podlegającym.
Nie jestem prawdziwym człowiekiem.
Jesteś botem.
Nie jestem botem, jestem youtuberem nagrywającym filmy na kanał J, A, N, E, Q, siedem i kanał J, A, N, E, Q, siedem Live.
Masz streama? <laughs> Masz streamie.
W, B i na mój kanał, i mnie wtedy zobaczysz.
Ile masz subskrybentów?
Mieszkam w bloku.
Ile masz widzów? Mieszkam w bloku. Czy twój kanał na YouTube jest prawdziwy?
Tak, nazyw się Lord Kruszwil.
A tak na poważnie?
N, O, O, O.
Jestem twoim sąsiadem. Twoim drugim sąsiadem.
To gdzie mieszkasz?
Tam gdzie ty. No obok ciebie, nie?
O, o, to się spotakimy.
Jestem w pokoju obok.
Nie ma u mnie pokoju obok.
Czyli co, masz jeden pokój? Czyli mieszkasz w piwnicy?
Wiesz to co maj chłopaki M R R R.
R, R, R. Czy ty mieszkasz w piwnicy?
Nie.
Na strychu?
Ja nie mam strychu.
A co masz?
Ciebie.
Już nie.
Nawet się nie znam.
Zrywam z tobą.
Ale ja stop nie byłem.
<laughs> I to było bardzo dobre. Pozdrowiłabyś moich widzów?
Pozdrawiam widzów.
O proszę. <laughs> Evie posłuszna. Także słuchajcie, no wy zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy. Widzimy się w następnych filmach. No i siemanko.
Lubię cię, a ty mnie.
Widzimy się w następnych filmach za jakiś czas znowu przy botach. Narka, siemka.